Dzień drugi przygotówki w Chrzanowie, czas zacząć. Chcielibyśmy, żeby przez noc cudownie coś się stało, no ale niestety, zobaczcie sami, przewodów jak nie było, tak nie ma. Na twarzach może zadowolenie, ale robić trzeba. Ruszamy do akcji. Dzisiaj główne prace mamy tutaj na górze. Tak, mam nożyk, już Ci daję. Kacper już zaczyna właśnie wyznaczać trasy przewodów w styropianie. Będziemy mieli dzisiaj bardzo fajną robótkę. Kacper już jest zadowolony. Bardzo fajną robótkę, podnoszenie peksa, przeciąganie przewodów miedzianych pod peksem, a najpierw wycięcie styropianu. Tak jak mówię, dzisiaj główne prace będą tutaj. Już część mamy styropianu wyciętą, kawałek pustaka czy belki wykuty. Kacper robi przekucia. Ja zabieram się za znaczenie w tych pomieszczeniach na górze trzech. Do dzieła! Na chwilę obecną mamy całkiem niezły Armagedon. Kacper zajął się przekuciami przez strop. Wywiercił sobie piloty, potem zaczął wiercić tak, żeby dziura wyszła w ścianie, ponieważ sufitów, sufity nie będą w żaden sposób wykańczane, zostaje taki rustykalny styl. Ja za ten czas poznaczyłem sobie wszystkie miejsca pod bruzdy, wykonałem niezbędne otwory przez ściany, żeby wiedzieć, na jakim wysokości wychodzimy. Tutaj wodą będziemy przechodzić do drugiego pomieszczenia, łączyć się. Tutaj też jest poznaczone, też jest dziura zrobiona na górę w ścianie. Nie zahaczone jest o sufit, więc elegancko. Tu mamy dziurkę do, do tego, do łazienki. W łazience z tego przekucia zejdziemy w dół. Zdążyłem już wkuć i zamocować i podłączyć do kanalizacji syfon z kulką. Bardzo dobre rozwiązanie, jak nawet wyschnie w nim woda, nie śmierdzi. I co jeszcze mamy w łazience? W łazience mamy dziurę z salonu, ponieważ tutaj pójdziemy w górę przewodami, żeby już nie rujnować yy, niczego w salonie, a w bok pojedziemy sobie z kroplinami tutaj do rurki, tu się skleimy i do naszego syfonu. Na przedpokoju wygląda to mniej więcej tak. Są porobione bruzdy w styropianie. Zaraz będziemy mocować uchwyty do ściany i rozwijać miedź. Myślę, że najpierw zrobimy tak, że rozwiniemy miedź na dół, przymocujemy ją, powyciągamy, zrobimy, pokleimy na dole odprowadzenie skroplin i dopiero przeniesiemy się na dół, żeby mieć dół, przeniesiemy się na górę, żeby dół mieć już skończony. Jeden przewód mamy już ułożony, wysprzątane, wszystko wyodkurzane, żeby w bruździe było czysto. Przeciągamy teraz drugi przewód.
Wygląda to tak. Po tej stronie. Tutaj bez problemu wejdą nam dwa przewody, dlatego, dlatego są położone na płasko, a resztę jakieś braki, które, które ewentualnie będą wypełnione, będą pianką. Tu przechodzimy na dół tą dziurą, którą mieliśmy przygotowaną, a na dole już przewody są wygięte. Zabieramy się dalej do pracy, żebyśmy, żebyśmy dzisiaj zdążyli to wszystko poprzeciągać. Cała instalacja z dołu jest już położona. Tu mamy dwa przewody. Tu mamy kolejne dwa, ułożone w rowkach. Tutaj się spotykają. Idą na płasko w podłodze. <clears throat> Tu są przytwierdzone do ścian, tak jak mówiłem, w tym miejscu, w całej tej przestrzeni, tak jak są drzwi, do tej ściany będzie ściana, <clears throat> będzie raczej szafa zabudowana. Dlatego y, wszystkie przewody są położone na płasko, żeby zajmowały jak najmniej miejsca. Mamy tu jakieś, nie wiem, może cztery centymetry od ściany zajmują. Idą do góry, tam przechodzą przez strop. A teraz zabieramy się za robienie instalacji na górze. Przed cięciem bruzd wezmę sobie wykrywacz do przewodów, piszczyk, pisaczek i zobaczymy, co jest w ścianach. Jak coś będzie, to sobie zaznaczę, żeby potem się nie okazało, że mamy tak jak tutaj kabel, idzie pewnie do góry. O, i byśmy go przecięli. Więc patrzę wszędzie, gdzie mógłbym. Tu pójdziemy jednak w dół. O, coś jest. Ale tu może być po drugiej stronie. Lepiej dmuchać na zimne. Rozkuję. Jest, jest etap jaki jest. Jeszcze mogą wszystko poprawić. Czyli mamy tu coś. Tak naprawdę. Tu coś piszczało. Idziemy dalej. I sprawdzamy. Rzeczy bardzo dziwne, ponieważ na dole mamy tutaj włącznik od światła i raczej przewód powinien iść do góry, chyba że jest bardzo krzywo ułożony. Dla pewności ja bym tu sprawdził. Tu nic. Nic.
Tu może wykrywać już pręty tak naprawdę zbrojeniowe na górze. I zostało nam ostatnie miejsce. A w łazience mamy tak. Tutaj. Tutaj jest nic. No i mamy cudowny kabel. W żadną stronę nie idzie. <laughs> Więc ja bym tutaj sprawdził dla pewności. Dobra, sprawdzone, zaznaczone. Podkuję sobie wstępnie i dopiero będziemy wtedy cieli, żeby nie przeciąć na pewno po drodze, żeby nie przeciąć żadnych przewodów. Kolejny etap mamy za sobą. Wszystko, co było poznaczone, powykuwane. Tu widzimy, w tym miejscu widzimy to, co mi piszczało. Było, okazało się, że to była listwa. W drugim miejscu nic nie było, może jest po drugiej stronie ściany. Podłogi mamy wstępnie już oczyszczone. Rozłóżmy folię, żeby nie zapaskudzić, tylko potem folię zebrać. Kolejne miejsce, w którym piszczało, mamy instalację elektryczną. W tym pokoju wygląda to tak. Od strony salonu wygląda to tak. Tutaj dziura jest przedłużona do góry po to, bo, będziemy, bo zrobimy w tym miejscu odpowietrzenie. A od strony łazienki wygląda to mniej więcej tak. Przewody od salonu miedziane do góry, odwodnienie klejonką tutaj w bok. Tu zrobimy trójnik z tamtych dwóch pomieszczeń. Zjedziemy w dół do naszego syfonu. Wszystko jest powykuwane. Co się okazało? Nie wiem czemu. W tym miejscu piszczyk nie piszczał. Odkułem kabelek i okazało się, że jednak coś jest. Natomiast w tym miejscu to jest dość ciekawe, bo kabla po tej stronie ani, a wszystkie kable są puszczone w rurkach, tak jak tutaj widać. Kabla po tej stronie nie, nie ma. Na dole mamy włącznik światła. Pionowo w górę widzimy, że wychodzi kabelek. Widocznie cała instalacja jest puszczona po tej stronie i tam tylko wjeżdża. Zaraz będziemy rozciągać przewody i kleić instalację odprowadzenia skroplin. Na górze jesteśmy na etapie już prac wykończeniowych. Ja zająłem się pianowaniem przewodów. Napuściłem pianki tak, żeby nigdzie nie było pustych przestrzeni. Za chwilę to jeszcze poprawię, jak pianka zacznie podsychać. Kacper zalutowuje wszystkie przewody w pętle. Jedno pomieszczenie mamy już zrobione. Drugie robi. Pozostało zlutować jeszcze tą pętlę.
i dokończyć pianowanie. Znajdujemy się teraz na poddaszu nieużytkowym, po którym rozprowadzone są wszystkie przewody. Wygląda to mniej więcej tak. Dużo kłaczków tutaj w powietrzu lata. Co chciałem Wam pokazać? To mamy układ, który jest z dołu. Został on tutaj zabezpieczony pianką, żeby nawet jak ktoś bardzo chciał, jak nadepnie, to żeby nie załamać przewodów. Wyjdziemy sobie pionowo do góry. W tym miejscu gdzieś, o może stąd z innej perspektywy, pionowo do góry, cyk. Tu przejdziemy przez dach, jakimś przejściem dachowym yy, lub wentylacyjnym, czymś takim. Agregaty będą umiejscowione od tego i od tego układu na podporach do dachu skośnego. Dach jest kryty gontem, więc nie ma problemu. Nawiążemy do tego, wszystko będzie szczelne. Co jeszcze można pokazać? Wszystkie te układy są tymczasowo przyczepione do belki, bo gdzieś montaż finalny urządzeń będzie dopiero za trzy cztery miesiące. Dlatego też, tak jak na dole tłumaczyłem, że jeden, jeden, yy, jest zrobiona jedna długa rurka, o może tak, z całego tego układu. Wchodzi tędy, przechodzi przez, na dole robi pętlę, wraca nam tutaj do tej rurki, idzie do następnej, znowu robi na dole pętlę, do następnej. Dzięki temu, napuszczając tutaj azotu, w całym tym układzie, we wszystkich rurkach do wszystkich urządzeń mamy ciśnienie. Co to nam daje? Zabezpiecza przed skutkami takimi jak wilgoć, żeby wilgoć nie, nie, nie była w rurkach, żeby rurki nie korodowały. A dodatkowo wiem, że będą jeszcze jakieś prace remontowe. Jeżeli ktoś y, będzie na przykład wiercił i wjedzie w rurki, na pewno da mu to o sobie znać, ponieważ napuścimy jakieś trzydzieści bar tutaj. Mamy drugi układ, jeżeli chodzi o te pętle do napuszczania azotu, tak samo wykonane, przymocowane tymczasowo do belki. Tu zrobimy ten sam trik techniczny, do góry jakieś przejście dachowe i jednostka na dachu. Yy, obydwie rurki tutaj zabezpieczone, zabezpieczone też między sobą. Mówię, żeby lepiej dmuchać na zimne, żeby nic się nie stało. I mamy trzeci układ. Te są z góry, tak? Tak jak mówiłem, tamte są z dołu. Ten raz, dwa i trzy są tutaj z góry. One są tutaj bardziej rozrzucone, bo tam szliśmy po ścianie, wychodziliśmy w jednym miejscu. Idziemy do góry, na jętkę.
Jak widać, nasi tu byli. <laughs> Idziemy murłatą, cyk. Tutaj się łączymy i mamy naszą bułę przewodów. Przejdę się teraz na dół do Kacpra. Pomogę znieść mu lutowanie, bo na dole jeszcze rurki nie są połączone w pętle i nie są zlutowane. Pomogę mu, przyjdziemy potem, napuścimy tutaj azotu i sprawdzimy, czy wszystko jest szczelne. Na górze trochę mi zeszło, a Kacper lutuje teraz ostatni układ w pętle. Kacper, powiedz nam, czy lutowanie jest trudne?
Tak, bardzo trudne.
Co trzeba umieć, jakie umiejętności nabyć, żeby lutować?
Znaczy po kursie,
Trzeba być mega lutowaczem.
tak, po trzyletnim kursie i dziesięciu latach praktyki można powiedzieć, że umiem lutować. O, już.
Dobra, to mamy gotowe. Będziemy teraz napuszczać azotu. Przewód mam rozwinięty do samej góry na strych. Idzie sobie tędy. Przez drzwi do auta. Kacper powinien mi za niedługo zadzwonić. I będziemy napuszczać. Odkręcę mu azot, on ma na górze zegary, napuści ile trzeba. Kacper już sobie wszystko przygotował. Przygotowany, zwarty, gotowy. Odkręcam butlę. Komora maszyny losującej jest pusta. Chwilę. Wykręcę sobie, bo widzę, że jest ustawione na czterdzieści barów nawet. Ustawię na trzydzieści pięć. Mamy gdzieś jakieś trzydzieści pięć teraz. Jak słyszycie, napuszcza. Rzeczy, które jeszcze warto zrobić, to warto przelać. Nałożyłem kolanko na naszą instalację odprowadzenia skroplin i warto przelać każdy klimatyzator. My wrócimy tutaj za trzy albo za cztery miesiące montować urządzenia, a za ten czas pewnie już sufit będzie zrobiony na nowo, nie będzie możliwości dostania się na sufit. Więc przelewam i mam pewność, popatrzę na sufit i mam pewność, czy wszystko jest szczelne. Nad jednym sufitem wygląda to tak. Mamy tu wyjście z pokoju, miedź i wodę. Tu przechodzimy przez belkę. Idziemy nad drugi sufit. Nad drugim sufitem wygląda to tak. Mamy tutaj przewody, które idą z góry. Jedno pomieszczenie, odprowadzenie skroplin. Tutaj jest trójnik z drugim pomieszczeniem. Drugie przewody. I idziemy dookoła sufitu. Tam widzimy w oddali z, z tamtego sufitu też trójnik. Łączy się nam tutaj odwodnienie i schodzi w tym miejscu na dół. Tego nie zobaczymy, ale rurka jest tutaj wypchana pionowo w dół. Tu musieliśmy kawałek ściany rozwalić. Jest już przypianowane.
A samo odprowadzenie do kanalizacji, bo jest wpięte do kanalizacji, jest tutaj nawiercona szafka i wygląda to mniej więcej tak, że stamtąd przychodzi nam nasza rurka, jest wklejona, został zamieniony kawałek syfonu, żebyśmy mieli dodatkowe wejście i mamy odprowadzenie do kanalizacji skroplin. W pokojach wygląda to mniej więcej tak, czyli rurka od skroplin, dwie rurki od miedzi i kabel sterujący. Wszystko jest popianowane, połączone w pętle, żeby stworzyć jeden duży układ. I drugie pomieszczenie, do którego teraz mogę wejść, to jest salon. Wygląda dokładnie tak samo, czyli opianowane, dwie rurki wystają, kabel sterujący i woda. Wszystko zabezpieczone jeszcze te, jeżeli chodzi o, o wszystkie skropliny, zabezpieczone zostały dodatkowo taśmą. Wszystkie roboty zostały zakończone. Po przywróceniu do stanu pierwotnego, jak można to tak nazwać, po naszej reanimacji, wygląda to mniej więcej tak. Wszystko jest posklejane, co Kacper porozdzierał, to Ka- Karol posklejał. Tu wychodzą nasze rurki, można spokojnie po tym chodzić, są zapianowane. Wszystko poprzyczepiane klipsami, gdzie nam się rurki od podłogówki nie trzymały, to zostały poprzyczepiane. No powiem tak, wczorajszy i dzisiejszy dzień ostro dał nam w kość, szczególnie ta nieszczęsna podłogówka. Myśleliśmy tak naprawdę, że pójdzie to dużo szybciej. No ale czasami bywa tak jak i tutaj, no, że trzeba było się trochę sprężyć, trzeba było trochę dłużej zostać, no i musieliśmy przyjechać yy, następny dzień. Yy, jeżeli macie też podobne mieszkanie, yy, dysponujecie wysokimi pomieszczeniami, szczególnie jest to w starych, w starym budownictwie, yy, albo w nowym właśnie, jeżeli są takie lofty, a przedpokój jest yy, obniżony w stosunku do pokoi, no to taką instalację, jak tutaj widzieliśmy na dole, spokojnie idzie y, przygotować. Nie ma strasznych jakichś zniszczeń, jest jakieś ewentualnie rozprucie sufitu. Czasem nawet o, udaje się, jeżeli musimy, zrobić dwie, trzy rewizje, sześćdziesiąt na sześćdziesiąt i wtedy wszystko i tak daje się jakoś bez remontu większego zrobić. Jeżeli chodzi o tą przygotówkę, to już wszystko. Tak jak mówiłem, dało nam to w kość, trzy układy na górze, cztery układy na dole. No, było trochę pracy. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. To będzie dla nas znak, że Wam się podobało. A najlepiej napiszcie w komentarzach. A jeżeli Wam się nie podobało, to tym bardziej napiszcie, co Wam się nie podobało. Nie wiem, może ja za mało się uśmiecham, jestem zbyt ponury, nie wiem, sposób prowadzenia. Yy, chcielibyście jakieś rzeczowe bardziej informacje, napiszcie w komentarzu. A po więcej szczegółów zapraszamy na naszą stronę internetową klimatyzacja katowice kropka p l. To do zobaczenia, do następnego montażu, przygotówki. Zobaczymy się wkrótce. Na razie.